Siemanko, siemaneczko, dzisiaj przed nami druga niedziela i choć druga, to jest ona tą prawdziwą niedzielą, a ja tymczasem witam wszystkich serdecznie na kanale Gruby Kupon i tutaj niezmiennie z mojej strony na wstępie gorąca prośba o zostawienie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie tego kanału, za co jak zawsze serdecznie dziękuję i co pomaga niezmiernie bujać ten tutaj kulawy wózek do przodu. Lecimy tutaj oczywiście z kolejnym filmem, który powstaje w ramach współpracy z Betclickiem. Zanim przejdziemy dalej, to tutaj jeszcze muszę przypomnieć, że hazard w Polsce jest dozwolony z legalnych źródeł dla osób, które ukończyły 18 rok życia. Jeśli chodzi o typerską batalię wczoraj, jedna tutaj seria się skończyła, druga niestety dalej trwa. Mam nadzieję, że dzisiaj tutaj wrócimy na dobre tory, przynajmniej Jeremi. Mi tutaj oczywiście zabrakło wczoraj, no już po raz kolejny jednego spotkania. Niemniej zabawa trwa dalej. Zanim przejdziemy do naszych typów, no to przypominam jeszcze o promocji w Betclic, która oczywiście jest cały czas aktualna. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, wystarczy wpisać podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i wszystko tutaj będzie śmigać. Następnie wystarczy zawrzeć pierwszy kupon za maksymalną kwotę 228 zł i jeżeli nie wejdzie, Betclic zwraca dwie stówki w formie freebetu, tutaj 28 zł jest z podatkiem. Taki freebet należy obrócić jednokrotnie po kursie 2,14 i już później nie ma zmartwień, można tutaj kasę wypłacać. Jeżeli pierwszy kupon okaże się być wygrany, to tutaj nic się nie zmienia, kasa jest od razu Twoja i można wypłacać. Myślę, że jest to bardzo fajna promocja. Po więcej informacji niezmiennie jak co odcinek zapraszam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i lecimy jeszcze z konkursiwem standardowo 5 dyszek do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lazio a Milanem. Typujemy do godziny 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie. I tutaj również standardowo wygrywa jedna osoba, która poprawnie wytypuje dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. A teraz sprawdźcie, czego nie grać w niedzielę. Dzisiaj również gram trebla, próbuję tutaj wysoki kurs złapać, żeby co nieco tutaj zniwelować moją ogromną stratę, ogromną porażkę w tym miesiącu. Kurs 5,28 ze stówki 464 zł na kuponie. I o 17:00 Premier League Liverpool gra z Evertonem, derby, bardzo fajne spotkanie. Dałem tutaj na powyżej 3,5 kartki. No myślę, że tutaj głównie Everton musi się spinać, a wiadomo, że Liverpool no jest przeciwnikiem z topu. Myślę, że tutaj mogą puścić nerwy w końcówce, ponieważ goście walczą tutaj o utrzymanie i ostatnio są w niezbyt dobrej formie. Co prawda w ostatnich dwóch spotkaniach zdobyli 4 punkty. Niemniej no słabo tutaj to generalnie wygląda. Liverpool z kolei również tutaj ma swoje jeszcze cele, walczy cały czas o mistrzostwo i tutaj idą łeb w łeb z Manchesterem City, dlatego myślę, że tutaj Jest relatywnie niska bramka, wszak to Premier League, bramka, linia, wszak to Premier League. Ja tutaj jednak spodziewam się, że te 4 karteczki sędzia pokaże. Drugie zdarzenie, 17:30, Hertha Berlin ze Stuttgartem. Stawiam tutaj na to, że obie ekipy strzelą gola. A zarówno Hertha, jak i Stuttgart nie grają ostatnio jakoś rewelacyjnej piłki. No i teraz będą mierzyć się ze sobą, także myślę, że ten poziom gdzieś się tutaj wyrówna. Dodając do tego fakt, że będzie to mecz, przysłowiowy mecz o 6 punktów, bowiem no tutaj wygrana jednej czy drugiej pozwoli im wyjść ze strefy barażowej. Ja spodziewam się tutaj otwartego, ofensywnego starcia i liczę na brameczki z każdej strony. I ostatnie zdarzenie, Barcelona gra z Rayo Vallecano. Stawiam tutaj na to, że gospodarze będą mieli więcej posiadania piłki niż 64,5. No tutaj myślę, że Barcelona jest delikatnie osłabiona i ich akcje powinny wyglądać jeszcze dłużej, dłużej powinni wymieniać piłki. Myślę, że Vallecano tutaj z miłą chęcią, z chęcią odda piłkę gospodarzom, co pokazywali w poprzednich meczach na wyjeździe, gdzie nawet Granada potrafiła tutaj nabić 64%. Barca lubi mieć piłkę, lubi wymieniać podania przez dłuższy okres. Myślę, że tutaj ta linia będzie jak najbardziej do pokrycia. Tak wygląda mój trebel na dzisiaj. Dzięki, powodzenia.
Cześć, piłkarska niedziela na start. Ja grać będę trebla pod faworytów. W pierwszym meczu Liga Belgijska, gdzie Klub Brugge zagra z Antwerpią. Gram tutaj to, że Klub Brugge ten mecz wygra. Dopiero co oba zespoły się mierzyły niedawno. No i bezproblemowo wygrał Klub Brugge na własnym stadionie 4-1. Liczę na podobny przebieg spotkania. W drugim meczu Raków Częstochowa gra z Górnikiem Łęczna. Górnik Łęczna został ostatnio rozbity przez Lecha Poznań. Wydaje się, że Raków Częstochowa jest na podobnym poziomie jak Kolejorz, no i Górnik Łęczna na wyjeździe z Rakowem, bardzo mocnym ostatnio Rakowem, nie ma większych szans. Ja gram to, że Raków ten mecz wygra. No i ostatni mecz, Barcelona gra z Rayo Vallecano. Barcelonie nie zostały już żadne europejskie puchary, został im tylko i wyłącznie hiszpańska liga, także Rayo Vallecano na wyjeździe nie powinno mieć żadnych szans. Barcelona na Camp Nou ten mecz bierze. Taki właśnie treble z tych trzech zdarzeń. Kurs ogólny 2,69, więc o standardową stówkę do wygrania jest 236 zł i 72 grosze. Dzięki.
No i super, że z nami byliście do końca. Na zakończenie jeszcze standardowa mędzie puła. Pamiętajcie, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. No i coś się nie podoba, olewajcie. Grajcie po swojemu, róbcie własne analizy, bo to jest kierwa najważniejsza. To jest właśnie sól tego hobby. Ja oczywiście trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony. Życzę każdemu z was dobrej niedzieli. Siema!